Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa, kolegów.
No właściwie powinienem się po grecku przywitać.
Jasiu, Posise.
Dobrze, panie trenerze, pytanie podstawowe. Kto jest lepiej przygotowany? Southgate, pana zdaniem, czy Mancini? Kto lepiej przygotuje swój zespół na finał?
Ja myślę, że trzeba pomyśleć o potencjale. Bardziej, że tak powiem, różnorodną i jak gdyby lepiej przygotowaną w każdej fazie gry jest Italia. Natomiast wiele się zmieniło w reprezentacji Anglii. I Southgate jest sam osobiście mocno motywowany, ale również pokolenie, które przyszło, to już nie jest pokolenie kick and rush, tylko to jest pokolenie, które potrafi grać atak pozycyjny świetnie. No i również on ma takie dwa jak gdyby zespoły, które wystawia bardziej ofensywne i bardziej defensywne ustawienie. Ale uważam, że Mancini ma lepszą drużynę pod każdym, znaczy nie pod każdym względem, ale przede wszystkim bardziej różnorodną i przygotowaną do różnych sytuacji boiskowych i wyników. Potrafi grać atak pozycyjny, potrafi również grać świetnie z kontry, wysoki pressing, bardzo skuteczny i wytrzymałość szybkościowa dużej ilości zawodników, ta najwyższa cecha, plus technika oczywiście. To wszystko powoduje, no i motywacja, psychologia. Rzeczywiście no, wykorzystał ten moment i mniej obciążony jest również, jeśli chodzi o taką psychikę, ponieważ no, oczekiwano, ale nie aż tyle od Italii. I on mógł spokojniej pracować i rzeczywiście nie ma na plecach takiego olbrzymiego no, ciężaru, jakim występuje drużyna Anglii i Southgate, który no, w ogóle zmienił sposób gry drużyny, na którą kibice, wydaje mi się, jeszcze angielscy nie są przygotowani, pomimo że to oglądają w Premier League. Natomiast drużyna no, zawsze prezentowała coś innego. Takim sprawdzianem, myślę, tej zmiany, jeśli chodzi o jakościowej w grze Anglii, to był mecz ze Szkocją. To Szkoci świetnie ich znają, no i to było, prawda, nie bardzo to wyszło, 0-0. I ma mniejszy potencjał Southgate. Większy potencjał do każdej sytuacji boiskowej ma Mancini.
To pana zdaniem co zrobi Southgate? Czy wystawi swój zespół tak ustawiony jak z Niemcami, a więc trójką w środku i dwoma wahadłowymi, a więc bardziej defensywnie, tak jak zagrał też w końcówce meczu z Danią, czy jednak zagra tym swoim normalnym systemem z czwórką z tyłu? Bardziej odważnie.
No nie myślę. Myślę, że będzie grał na wynik w tej fazie, bo to jest drużyna po raz pierwszy w historii Anglia nie gra na wynik. No nie gra po prostu, gra na wynik, a nie gra tylko, żeby grać ten swój system. Także uważam, że będzie grał bardziej ostrożnie, no bo Włosi mają potencjał w każdym ustawieniu, mają i zawodników, i ogromną motywację, a nie mają takiego ogromnego pressing, znaczy ciężaru, że muszą wygrać. Bo i tak Mancini zrobił wielką, wielką rzecz. Miał więcej czasu, ale również to wykorzystał bardzo dobrze. Także Southgate zachowawczo wyjdzie jednak, pomimo że drużyna angielska potrafi grać na wynik, a nie pięknie w piłkę albo tak po angielsku. I w związku z tym raczej widzę Manciniego w tym układzie, który przewodzi. Ale nie zapominajmy o Wembley. Zgadzamy się, bośmy rozmawiali o starym Wembley i o nowym. No ten stary Wembley rzeczywiście tam to wszystko doping szedł do środka, a tu troszeczkę stadion jest jak gdyby takim, ten doping ucieka do góry i nie dusi przeciwnika w dole. No ale to trzeba wziąć pod uwagę. To jest jednak kocioł czarownic.
To pana zdaniem co zdecyduje w tym meczu? Czy jednak środek boiska, mocny środek, który ma zespół włoski, Verratti, Jorginho, czy też jednak zespół angielski? I mówi się o tym, że Mount, który doskonale zna Jorginho, będzie musiał gdzieś się tym Jorginho zaopiekować.
Oj, to nie myślę. Mount to on bardziej ofensywnie. Nie, ja myślę, że może Mount nie będzie w pierwszej fazie gry. Będzie bardziej defensywne ustawienie. W związku z tym może później w czasie będzie grał, zależy się od wyniku też i sytuacji, ale musi tak zagrać, ponieważ pressing wysoki, atak pozycyjny, stałe fragmenty gry, kontratak, to wszystko jest po stronie włoskiej.
Dobrze, to panie trenerze, na koniec
Jeszcze dwa słowa. Sterling i Kane w ofensywie nie wystarczą.
nie wystarczą. To jaki wynik? Jaki pan typuje wynik?
A jakbym wiedział, to bym zagrał, bo potrzebuję trochę forsy, także. <laughs>
No to trzeba zagrać w naszym konkursie, bo jest szansa do wygrania 10 tysięcy.
Tak?
Także polecam. Numer 7371 o treści euro i być może będzie trochę lepiej.
No ja myślę, tak. No dobra, to stawiam na poważnie chyba jednak drużyny są zmęczone i być może, że wynik rozstrzygnie się nie w normalnym czasie, nawet może dojść do karnych.
Tak już poważnie.
No to dziękujemy, pozdrawiamy gorąco i do usłyszenia.
Ja was serdecznie pozdrawiam.
Polish Napoli, powiedz to.
Bawcie się dobrze i niech zwycięży piłka, bo zwycięża nawet COVID.
Dziękuję bardzo, to znać po grecku.